Witam, dzień dobry moi drodzy. Rak, ryby i skorpion, kolejny tydzień. Zaczynamy od raka. Co tu dla raka? A co tu dla raka na kolejny tydzień? Wiadomości mogą być jakieś w ogóle związane z dziećmi. Duży przepływ informacji. O, macie tutaj spełnienie przy przeszłości. Jakieś sytuacje mogą być rodzinne lub związane bardzo z przeszłością. Wy się odwrócicie od toksyczności jakiejś w ogóle. Te karty pokazują, że zostawiam z tyłu za plecami coś, co było dla mnie trudne, złe, a wręcz bym powiedziała, że toksyczne. Świętowanie, macie tutaj zadowolenie, spełnienie w ogóle rak ma w przyszłym tygodniu. One, to spełnienie może być tak naprawdę związane z jakimiś planami, e, które mieliście wcześniej odnośnie, nie wiem, rodziny, domu, przeszłości, czegoś takiego tutaj. Świętowanie, zadowolenie. Te karty są w ogóle bardzo dobre dla raka. Przyjdzie Wam podjąć jakieś decyzje szybko, konkretnie. To tak jakbyście wchodzili w coś nowego. Podejmujecie dosyć szybko jakąś decyzję o tym, że idę w nowe, tak? Tam jest radość, tam jest szczęście, tam jest zadowolenie. Ale może być tak, że przy niedzieli rak będzie tęsknił za tym, co było wcześniej. Tu karty mi pokazują jakąś tęsknotę, coś takiego, byście żałowali, że podjęliście jakąś decyzję. Nie żałowałabym na waszym miejscu, dlatego że te karty mówią o tym, że dopiero to, co się wydarzy, jakby pokaże wam, że to była dobra decyzja. Hmm. Odwracacie się od jakiejś, rak się odwraca od jakiejś toksyczności mi tutaj, wiecie? No właśnie, bo coś było domknięte, zamknięte, a ktoś jeszcze coś od was mimo wszystko czegoś, y, jakaś osoba potrzebowała, chciała, mimo że to już był koniec tematu. Rak się od tego odwraca. Może to być nawet związane, słuchajcie, z dziećmi, tak? Tu jest bardzo duży przepływ informacji, wiadomości związany z dziećmi. Hmm. Rak idzie w zmiany w przyszłym tygodniu, rak może gdzieś podróżować. Tu się pokazuje jakieś świętowanie, zadowolenie. Ojejku, no nie wiem, moi drodzy, czy tutaj nie będzie jakiejś nowej znajomości. Bardzo dużo w tym tygodniu jest nowych znajomości, słuchajcie. Dla różnych znaków tu jest powód do świętowania. Może być jakaś taka sytuacja, że uzyskacie, nie wiem, jakieś pozwolenie, okaże się, że to, co chcieliście zrobić w przeszłości, to teraz się udaje na przykład, jest spełnienie, zadowolenie przy rodzinie, przy domu, świętowanie. Słuchajcie, macie powody do świętowania, dlatego że zmieniliście zdanie. Może dlatego, że odwróciliście się też od jakiejś toksyczności, dlatego świętujecie, za-, jesteście zadowoleni, że tak się stało. Natomiast przyjdzie Wam tutaj podjąć jakieś decyzje w przyszłym tygodniu, pod koniec tygodnia. Hmm, bardzo konkretnie do tego podejdziecie.
I te karty pokazują, że z tego powodu są radosne nowe początki, jest bardzo fajnie, jest miło, coś dobrze rokuje, bardzo dużo nowego jakiegoś takiego działania przy domu i tak dalej. Ale karty pokazują, że w niedzielę mm, rak się zastanawia, a czy dobrze zrobiłem, a czy dobrze zrobiłam. No dobrze zrobicie, słuchajcie, dobrze postąpicie, e, tylko że to dopiero w przyszłości, tak? Będziecie, spojrzycie wstecz i powiecie, nie, to była dobra decyzja. E, tak bardzo ogólnie, bo tutaj nie widzę jakiegoś szału u Was. Mm, może być jakaś taka sytuacja, że to jest to spełnienie i tak dalej, zadowolenie, może przy jakiejś nowej znajomości. Na pewno karty pokazują, że odwracacie się od toksyczności. Hmm. I teraz tak, podjęte decyzje przed weekendem pokazują sytuację, że tak jakby boicie się, um, że coś się może zmienić, tak jakbyście um, jakąś decyzją e, wychodzili ze swojej, ze swojej strefy komfortu, e, bo my jesteśmy gdzieś tu i teraz i teraz jak nowe działania, coś się zmienia w naszym życiu, my możemy czuć obawy, będzie, będziecie czuć trochę obawy, trochę jakiegoś żalu za czymś, natomiast te karty pokazują, że pewne sytuacje się w przyszłości dopiero odmienią. Jaka rada dla raka? Zastanów się. Jeżeli macie zamiar się przeprowadzić, jeżeli macie y, zamiar ruszyć, mm, to karty pokazują, żeby y, jakby ruszyć z jakimiś sprawami, to te karty pokazu- pokazują sytuację, że trzeba by było przeanalizować, zastanowić się, a może przejrzeć jakieś dokumenty, a może przejrzeć jakąś korespondencję, a może przejrzeć jakieś wiadomości, które dostaliście. Jaka rada jest? Rada jest, że idziecie w kierunku zadowolenia i szczęścia. Jakkolwiek by to wyglądało w tym tygodniu, moi drodzy, te karty mówią o tym, że idziecie na pewno w kierunku zadowolenia i szczęścia. Tyle dla raka. Zobaczymy raka z każdym znakiem zodiaku na miłość. Rak i baranek. Tu miłość kwitnie. Tu jest wyjście z trudności, z ciężkości. Może być tak, że przyszły tydzień będzie dużo lepszy w tej znajomości, w tej relacji. Tu przede wszystkim jest miłość, są uczucia głębokie. Rak i byk. No i widzicie. Jeżeli będziecie próbowali przechytrzyć jakąś sytuację, to to się może nie udać. Te karty mówią o tym, że mężczyzna stoi dumny, odwrócony od jakiejś relacji, od jakiejś znajomości, ale karty mówią, że jeżeli będziecie próbowały jako kobieta przechytrzyć tą sytuację, to nic z tego nie wyjdzie.
Rak i bliźnięta. No, tu są granice postawione w przyszłym tygodniu z powodu toksyczności, może nałogów, może jakichś chorych, dziwnych sytuacji. Rak i rak, spełnienie, zadowolenie, to jest związane z przeszłością, słuchajcie, może powrót do jakiejś znajomości, albo dostajecie to, o czym, czego chcieliście wcześniej. Rak i lew, dużo bardzo działania. Jakaś osoba może powrócić, obraziła się na was, a teraz zaczyna znowu działać, nie może odpuścić tej znajomości czy tej relacji. Dużo działania. Rak i panna. Hmm. Tutaj mężczyzna pomaga uratować jakąś sytuację. Być może między wami. E, przy kobiecie karty pokazują, że może coś się złego dziać, ale mężczyzna tak jakby otacza troską, e, i pomaga w tej sytuacji. Rak i waga. Tu mężczyzna się odcina. Mm, widzi moc i siłę w kobiecie i nie zgadza się z jej postawą. I nie wiem, o co chodzi. Tak jakby mówi swoje, odcina się. To nie mam żadnego końca znajomości, ale tak jakby mm, on nie chce w czymś uczestniczyć. Rak i skorpion. Hmm. Odejście od namiętności, od romansów, yy, od jakichś nagłych wydarzeń. Jedna osoba się próbuje ewakuować z jakiejś znajomości. Rak i strzelec. Tu są pokazane jakby zmiany. Hmm. Zmiany. Ale ktoś może też do kogoś jechać. Jest zaplanowana jakaś podróż. Ja nie wiem, czy to się odbędzie. Jest myślenie o jakiejś podróży. Hmm. Ale tutaj jest w ogóle chęć jakichś dużych zmian w przyszłym tygodniu. Może po to ta podróż. Rak i koziorożec. O, widzicie. Hmm. Coś się zaczyna, albo jest tutaj odnowienie uczuć, albo zaczyna się dziać coś więcej między ludźmi. Rak i wodnik. Runie coś. Może być tak, że wy będziecie się stresowali, będziecie to przeczuwać. I karty pokazują, że runie coś, ktoś zmienia zdanie na tą relację, na tą sytuację. Rak i ryby. Kobieta się oburzy. O jakąś stabilizację. Mm, może być tak, że ona się naprawdę bardzo zdenerwuje. Tu chodzi o stabilizację. Tu chodzi o to, że się dużo dzieje, a nic dobrego jakby z tego nie wynika. Tyle dla raka. Co tu dla ryb? Co tu dla ryb?
Oj, oj, oj. Hmm, troszkę nerwowa taka energia w przyszłym tygodniu. Przy dziecku są jakieś sytuacje lub przy jakiejś osobie, która jakieś plany, jakaś osoba, dziecko. Tu jest pokazane jakby rozliczanie się z jakąś sytuacją. Nie wiem, może być jakaś bardzo poważna rozmowa w, w kwestii dziecka, może być bardzo poważna rozmowa z jakąś drugą osobą, która coś tam niby chciała, ale się poblokowała, a może chciała, a może nie chciała. Te karty mi w ogóle pokazują jakieś takie sytuacje, że coś dobrze rokowało, ale niestety muszę się rozliczyć z tą sytuacją. To mogą być kwestie dziecka, to mogą być kwestie jakiejś osoby, która tutaj pojawiła się w waszym życiu, a może jakiegoś planu, który dobrze rokował, a nie jest wam potrzebny w życiu. Tu jest czekanie na jakąś reakcję. Wy chyba postawicie sprawę jakby mm, na ostrzu noża, będziecie próbowali coś wyjaśnić i tutaj jest pokazana jakaś rozmowa. Potem karty mówią o tym, że czekacie na reakcję. Ale reakcją jakby drugiej osoby może być sytuacja kłótni i nerwów. Hmm. Nie wiem czemu, kłótnie i nerwy w tygodniu właśnie, ale po tej sytuacji już wy tutaj coś rozliczacie, coś nie rokuje. Jakaś sprawa. Mogą to być jakieś kwestie dzieci, jakieś decyzje, jakieś szkolne w ogóle nawet sprawy, tak? Natomiast weekend już się pokazuje bardziej w dobrych wiadomościach, w przemyśleniach. To tak jakbyście stwierdzili, zostawiam tą sytuację, bo nic już więcej nie wskuram. Hmm. Może być taka sytuacja, że odwracacie się od jakiejś osoby, tu jakaś może znajomość, jakiś kontakt z kimś dobrze rokował, może były jakieś nowe plany finansowe. Odwracacie się od tego i stwierdzacie, że nie. Ja przemyślałem, ja przemyślałem, ja tego nie chcę. Dlaczego tak? Ha, może, może to dotyczyć, jeżeli chodziłoby o dzieci, nawet jakiejś terapii, słuchajcie. Te karty pokazują, że jakieś kwestie terapii, że trzeba z dzieckiem pójść na terapię, jakieś decyzje, jakieś grupy, coś, coś w tym tu się takiego pokazuje. Hmm. Miało być świętowanie, miało być zadowolenie. Czekacie na jakąś reakcję, ruszycie jakąś sprawę, słuchajcie, będziecie czekać na reakcję, na równowagę będziecie czekać. Natomiast tu nie będzie równowagi, tu będzie kłótnia, moim zdaniem. Jakieś momenty, że to może dotyczyć różnych spraw, słuchajcie, ale te karty pokazują, że mm, coś rozliczycie, albo jakieś kwestie związane z dziećmi, mogą być to nawet jakieś kwestie niepełnosprawnościowe, słuchajcie, czy że gdzieś coś trenuje dziecko. Może to być taka sytuacja, że ktoś próbuje wejść do waszego życia trochę z butami. Wy tutaj e, no, postawicie tej osobie jakieś granice, będziecie czekali na reakcję, czy coś się zmieni, czy nie. Kłótnia z tego wyniknie.
Ale też zakończenie moim zdaniem tej sprawy. Wy się odwrócicie i powiecie, a tam ja robię teraz swoje w życiu, nie mam zamiaru się już tym zajmować. Przychodzą do Was jakieś dobre, fajne jakby wiadomości też w przyszłym tygodniu odnośnie, nie wiem, podjętych jakichś działań. Nie wiem, odnośnie remontów, odnośnie podjętych jakichś działań, jakiejś być może nowej ścieżki w Waszym życiu. Przemyśleć tutaj, karty pokazują, że cały ten tydzień dla ryb będzie, weekend musi być na odreagowanie, bo karty mówią, że jesteście zmęczeni, czujecie się zmęczeni, wręcz czujecie się może trochę chorzy, bo tutaj mogły być jakieś sprawy, słuchajcie, na ostrzu noża, które trzeba było szybko rozwiązać, tak? No i kłótnia była. Może Was to osłabić generalnie energetycznie. Odchodzicie od tego, co było w ogóle na początku tygodnia. No i mi te karty pokazują, że ryby są zapatrzone w kogoś, tak? Zostawiacie to, co było. Słuchajcie, cały tydzień za sobą i karty pokazują, a jesteście wpatrzeni w jakąś osobę. Ryba tu będzie chyba przy niedzieli. Sobota odpoczywanie, a niedziela karty pokazują wzdychanie do jakiejś osoby. No dobrze. Jaka rada dla ryb? Hmm. Trzeba zawiesić pewne właśnie działania, pewne sytuacje. Hmm. Bo karty pokazują, gdybyście ciągnęli tą sytuację tutaj, czy to przy dzieciach, czy przy to są jakieś nowe plany, które nie powinny już istnieć w waszym e, życiu. Mm, coś tutaj ruszacie bardzo. To karty pokazują, że musi zapanować pustka i cisza. Nic dobrego by z tego nie wyszło, tylko jeszcze więcej nerwów. Czyli te karty mówią, rada dla ryb, odsapnij, tak? Wycisz się, odsapnij. Niech to zostanie faktycznie za wami. Te, to, co jest na początku, tak do połowy tygodnia trudne, jakieś decyzje, jakieś sprawy e, przy dzieciach, słuchajcie. Może nawet niektórzy mają jakieś sprawy sądowe albo ktoś komuś grozi sądem. Tyle dla ryb. Zobaczymy ryby z każdym znakiem zodiaku na miłość. Ryby i baranek. Tu będą fajne plany, jakieś wspólne. Tu się fajnie dzieje, moim zdaniem. Ludzie planują tutaj coś miłego, coś fajnego. Mm, bardzo takie dobre karty. Ryby i byk. A widzicie, tutaj też karty pokazują, że wspólnie razem we dwoje. Mm. Może być taki, taka sytuacja, że ktoś miał dosyć tutaj jakby jakiegoś kontaktu, jakiejś relacji, ale wszystko się w przyszłym tygodniu wyklaruje. Ryby i bliźnięta. Tu jest propozycja po dłuższym czasie. Przychodzi do Was propozycja od drugiej osoby. Szczera propozycja.
Ryby i rak. Tu jest kłótliwość, tu jest porażka. A, hmm. Najpierw karty pokazują, że nie możecie się dogadać, a potem karty pokazują, że jedna z osób jest na przegranej pozycji, nic nie może wskórać. Ryby i lew. A, tu jest zazdrość, odwracacie się od trójkątów, od zazdrości. Nie chcecie już takich sytuacji. Może jest za dużo osób tam przy jakiejś osobie i wy się odwracacie, mówicie, nie, to nie dla mnie. Ryby i panna, to jest równowaga, tak? Po okresie jakiegoś takiego smut-, po smutniejszym okresie przychodzi równowaga, pojednanie, wybaczenie sobie. Ryby i waga. Oj, tutaj kobieta podejmie jakąś konkretną decyzję i to w ogóle jest nie, słuchajcie, niezaplanowane kompletnie. Postawi na siebie, podejmie konkretną decyzję. Ryby i skorpion. Oj, tutaj słońce, tu żeby może być poczęcie. Ciąże tu się też pokazują, słuchajcie. Może być taka sytuacja, że, nie wiem, zaplanowaliście coś wspólnie i czekacie na ten moment. Ryby i strzelec, tu jest bardzo dużo wiadomości. A może ktoś pojechał gdzieś, bardzo duży przepływ wiadomości między ludźmi, ale tu jest akurat pokazana miłość. Na, na, tutaj są wiadomości, bo ludzie y, mają głębokie uczucia do siebie. Ryby i koziorożec. Hmm. Ktoś przyjeżdża, bo ta druga osoba, nie wiem, jest w powątpiewaniu. Tu karty pokazują podróż, że ktoś do kogoś może jechać, bo, bo czuje, że ta druga osoba chce się oddalić. Ryby i wodnik. Tu sytuacja się przewraca. Możecie odkryć, że ktoś was szpieguje, że was śledzi, że tu są jakieś plotki. Możecie odkryć jakąś taką sytuację w swojej znajomości. Hmm. Ryby i ryby. Działania przy domu, ale mogłabym powiedzieć, że to są wspólne działania przy domu. Wspólne działania, słuchajcie, przy domu. Może ktoś do kogoś się chce przeprowadzić, może ktoś komuś coś naprawia, coś komuś robi tutaj, wybieranie jakichś mebli, rzeczy. Wspólne działania przy domu. Tyle, moi drodzy, dla ryb. A co tu dla skorpiona? Skorpion, kolejny tydzień.
Hmm. Mogą być sytuacje bardzo związane z dziećmi. Może być taka sytuacja, że czekacie w ogóle na jakiś wyrok sądowy, na coś takiego. Jest oczekiwanie na jakieś wyroki sądowe albo coś w tym stylu. Hmm. Może być to jakaś w ogóle sytuacja taka, czekacie na jakiś werdykt, czekacie, słuchajcie, na jakieś pismo, czekacie na jakąś, nie wiem, werdykt w, w sprawie y, sądowej jakiejś. I te karty pokazują, że się nie doczekacie w przyszłym tygodniu. Hmm. Co tu dla Skorpiona? Hmm. Coś będziecie tutaj tworzyć w tajemnicy przed innymi. Dlaczego? Dlatego, że zmieniacie zdanie, bo coś nie ma sensu. I teraz jest tutaj bardzo dużo tego oczekiwania na jakiś werdykt, słuchajcie. To jest może być związane z instytucjami, z sądami, <coughs> z jakimiś sprawami, które powinny się zakończyć. Będziecie patrzyli, może być nawet taka sytuacja, że przy pracy coś się dzieje, że firma już powinna coś z tym zrobić i wy patrzycie w tym kierunku, czy w końcu, tak, ktoś tam zadziała, coś zrobi. Ale te karty pokazują, że się nie doczekacie, moi drodzy. Tu jest pokazana zmiana zdania. Hmm. Co niektórzy mogą iść na jakieś zabiegi albo jechać do lekarza w tajemnicy, nie mówiąc o tym innej osobie. Innym osobom, osobom z rodziny. Nie wiem, o co tu chodzi. Tu się pokazują jakieś takie sytuacje w tajemnicy. Natomiast na pewno Skorpion ma zmianę zdania i robi coś w tajemnicy. Jedzie gdzieś w tajemnicy. Hmm. Tu mogą być jakieś sytuacje związane z przeszłością, z pieniędzmi, z dziećmi. Hmm. Może być też taka sytuacja, że czekacie, aż jakaś osoba zadziała, bo to jest jakby ostatni dzwonek, żeby jakaś osoba zadziałała w waszym kierunku, ale ona nie zadziała. I teraz karty mówią o tym, że zmieniacie zdanie. Może być wam nawet przykro z tego powodu. Jest pustka i cisza, odwracacie się od tych sytuacji. I wtedy karty pokazują, że zmieniacie zdanie i robicie coś w tajemnicy. A może wyjedziecie na jakieś spotkanie. Te karty pokazują też, mogą to być w ogóle przy przyszłym piątku jakieś wizyty lekarskie. Po cichu idziecie, nikomu o tym nie mówicie na przykład, że idziecie gdzieś tam na jakąś wizytę lekarską. Hmm. Hmm. I teraz, co tu się... Po... I teraz te karty pokazują przyszły weekend tajemnicę. Dlaczego? Nie wiem, czy wy nie dostaniecie jakiejś propozycji od kogoś, może jakiegoś spotkania, czegoś takiego, jedziecie, mm, jakby mm, ruszacie tutaj na spotkanie z kimś. Dlaczego? Oj, Skorpion moim zdaniem będzie próbował sobie tutaj umilić w ogóle czas, natomiast trzymacie coś bardzo w tajemnicy. To się wiąże z przemieszczaniem, z podróżą. Dlaczego? A może to trójkąty, a może nie ma tam równowagi. A może tak naprawdę chcecie zrobić coś dla siebie. Tutaj też karty mi pokazują jakieś wizyty lekarskie, które też może być tak, że nie mówicie komuś, że potrzebujecie, nie wiem, pojechać, zrobić coś. Mm, tu jest jakby zmiana zdania pokazana u Was.
Trochę takie zawirowane te karty, trudne dla mnie, jeżeli chodzi o Skorpiona. Zobaczmy, jaka rada dla Skorpiona. Hmm. Jeżeli masz podejmować jakieś decyzje albo myśleć, co jest dobre dla ciebie w życiu, to karty przede wszystkim mówią, żeby stworzyć jakiś plan przyszłościowy. Czyli na przykład, czy to, co ty zrobisz w ten weekend, czy to ma sens na przyszłość? Tak karty pokazują. Jeżeli jesteście w jakiejś wiadomości, w jakimś kontakcie z kimś, macie podjąć może jakieś decyzje, ocenić coś, wypowiedzieć się na jakiś temat, to karty mówią, że sugeruj się tym, żeby to miało sens, co robisz na, dla twojej przyszłości. Tyle dla Skorpiona. Zobaczymy Skorpiona ze każdym znakiem zodiaku na miłość. Skorpion i baranek. Tu jest nowa miłość, nowe uczucia, jakaś znajomość, może być to przy pracy. Ale może być tak w przyszłym tygodniu, że oddalacie się od tej znajomości. Hmm. <clears throat> Może ktoś chce odnowienia uczuć, a wy wtedy wybieracie pracę, a nie odnowienie uczuć też. Oddalacie się od jakiejś znajomości albo od, od odnowienia jakichś uczuć. Skorpion i byk. No, tu jest dużo działań. Tu możecie się zdziwić, że niby się już miało nic nie dziać, a teraz jednak ta osoba zaczyna działać. Jakaś, nie wiem, wasza osoba zaczyna tutaj działać. Skorpion i bliźnięta. Hmm. Bardzo dużo wiadomości, przepływ bardzo duży wiadomości. Kobieta jakby czeka na mężczyznę, ale tu są tylko i wyłącznie pokazane wiadomości. Skorpion i rak. Oj, tutaj jest świętowanie, zadowolenie, słuchajcie, plany, plany, planowanie jakiejś tutaj przyszłości, czegoś takiego. Skorpion i lew. Stresik tu się pokazuje, bo jedna z osób postępuje po swojemu. Ta osoba wasza postępuje po swojemu, wy jesteście z tego powodu w stresie. Mm, czujecie jakby pismo nosem, chyba że to jest odwrotna sytuacja. Skorpion i panna, tu jest równowaga, tu ludzie się mogą pogodzić po jakichś smutniejszych momentach. Jest zgoda, jest pogodzenie się. Skorpion i waga. Oj, tutaj czekam i czekam. W przyszłym tygodniu możecie uznać, że a ja już nie będę czekać na to. Na tą osobę. Skorpion i skorpion. Jest przykrość, bo brak tej drugiej osoby. Ona się najprawdopodobniej nie odzywa, albo czekacie cały czas na nią, kiedy ona zawita do waszego życia i z tego powodu jest duża przykrość. Skorpion i strzelec. No nie wiem, tu są, jest pokazanych dwóch mężczyzn. Jeżeli jesteście mężczyzną, może być jakiś drugi mężczyzna. Jeżeli jesteście kobietą, może wy macie do wyboru dwóch mężczyzn. Możecie stać u boku jednego, a drugi może czegoś od was chcieć. Skorpion i koziorożec. Tutaj wychodzi słońce, po takiej pustce, po takim zawieszeniu znajomości. No, zaczyna się coś dziać fajnego.
Skorpion i wodnik. To jest pozamiatana sytuacja. Jeżeli ktoś był w tajemnicy, tym bardziej. Tajemnice, trójkąty, w ogóle pozamiatana relacja między ludźmi. Wybaczcie mi to, co powiedziałam. Skorpion i ryby. Jedna osoba odwraca się od drugiej, ponieważ zmieniła zdanie. Tyle, moi drodzy, dla Skorpiona. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.